Nam dokucza, tym jesteśmy silniejsi. Myśleli, że przez pięć dni, jak będziemy zbierać podpisy tylko przez pięć dni, to będziemy mieli problem. A władza zgotowała nam olbrzymi festiwal zaangażowania, odpowiedzialności i przede wszystkim zorganizowała nam festiwal wielkiej energii, którą tutaj na Dolnym Śląsku czuć gdziekolwiek się jedzie, gdziekolwiek się jest. I za to też olbrzymie podziękowania, drodzy Państwo. Wszędzie, gdzie jestem, ludzie mówią mi, mamy dość. I to stało się już sloganem tej naszej kampanii.
Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość!
Mamy dość arogancji tej władzy, mamy dość szerzenia nienawiści, mamy dość tego, że bez przerwy próbują nas dzielić. Bez przerwy słyszymy, że podobno jesteśmy inni, a przecież jesteśmy tacy sami, mimo że jesteśmy dumni ze swojej różnorodności, że jesteśmy dumni ze swoich tradycji. I nie damy się podzielić. Mamy dość dzielenia!
Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość!
Dzisiaj, drodzy Państwo, Polska potrzebuje silnego prezydenta. Prezydenta, który jest osobą niezależną, który zawsze jest tam, gdzie pojawiają się problemy. Dzisiaj tutaj na Dolnym Śląsku rozmawialiśmy o uzdrowiskach, rozmawialiśmy o branży turystycznej, która została pozostawiona sama sobie, co przecież ma wpływ na całe gminy. I gdzie powinien być prezydent? Prezydent właśnie powinien być tutaj, powinien być przy wszystkich tych ludziach, którzy mogą ewentualnie stracić pracę, bo dziś trzeba walczyć o każde miejsce pracy. I właśnie tego, tematów zastępczych, udawania, że nie ma prawdziwych problemów, tego też mamy dość.
Mamy dość! Mamy dość!
I właśnie dzisiaj, drodzy Państwo, silny prezydent powinien być przede wszystkim przy ludziach. Powinien być wszędzie tam, gdzie pojawiają się problemy. Ale co najważniejsze, drodzy Państwo, powinien być osobą niezależną, która podejmuje sama decyzje, która nie musi słuchać tylko i wyłącznie prezesa jednej partii. I na tym nam też tak bardzo zależy, na niezależnym, silnym prezydencie.
Rafał, Rafał, Rafał!
Proszę Państwa, w Dolnym Śląsku, gdzie przecież społeczeństwo, wspólnotę Dolnego Śląska tworzą ludzie, którzy przyjechali z bardzo różnych stron, którzy mają bardzo różną historię rodzinną, którzy odbudowywali tę część Polski i tworzą razem silną wspólnotę.
w której ludzie się do siebie uśmiechają, pomagają sobie nawzajem. I taką wspólnotę musimy odbudować w całej Polsce. Mamy dość dzielenia nas i chcemy odbudować wspólnotę. Chcemy po raz kolejny po prostu nauczyć się ze sobą rozmawiać, bez krzyku, bez inwektyw, bez obrażania nas. I tego potrzebujemy, wspólnej Polski.
Prezydent! Nasz prezydent!
Pozdrawiam też wszystkich na balkonach, no właściwie w oknach, bo nie widzę balkonów, w oknach pozdrawiam was. To są piękne obrazki.
A nie tam niżej.
Drodzy Państwo, pierwszy etap kampanii, ten, który polegał na tym, żeby budować determinację, budować energię, zbierać podpisy, już za nami. Natomiast w tej chwili ostatnie dwa tygodnie do pierwszej tury. I prosimy o jeszcze, dlatego że na pewno tych kłód, które będą rzucane nam pod nogi, będzie coraz więcej, no bo niestety pan prezydent Andrzej Duda zgodził się na nierówne zasady tej walki. Mniej pieniędzy, mniej dni na zbieranie podpisów. Teraz na pewno spodziewamy się kolejnych problemów, ale przecież my się nie damy, dlatego że my jesteśmy wszyscy niepokorni i w momencie, kiedy ktoś nas atakuje, to kiedy ktoś nam próbuje utrudnić działanie, to wtedy jesteśmy jeszcze silniejsi. I teraz o to was chcę właśnie poprosić w tym drugim etapie kampanii, o jeszcze więcej zaangażowania, o jeszcze więcej energii. Proszę was o to, bo możemy wygrać tylko razem.
Rafał! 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 Rafał!
Tu jest bardzo piękny transparent, którego nie będę cytował, ale powiem wam tylko tyle, że nie wygram sam. Dzisiaj musimy zapomnieć o słowie ja, musimy myśleć w kategoriach my. Razem to możemy zrobić. Ja myślę, że ta niesamowita energia, której ja nie pamiętam od końca lat dziewięćdziesiątych, ten uśmiech porozumienia, ta chęć wspólnej walki, to jest właśnie to, czego potrzebujemy. Zrobimy to razem i jeżeli wygramy, to wygramy razem! I na koniec chcę wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, dlatego że wszędzie, gdzie jestem, mówią mi o tym prezydenci, burmistrzowie, mówią mi o tym wójtowie, a mianowicie mówią, panie Rafale, ważne jest nasze miejsce w Europie. Widzę tutaj kolejny drogowskaz Europa na tak. Ważne jest, żeby nikt nas od tej Europy nie oddzielił, żebyśmy byli aktywnymi członkami wspólnoty, którzy są w stanie być twardzi, kiedy trzeba, ale nie obrażają wszystkich partnerów, bo przecież też dzięki Unii Europejskiej, dzięki naszej obecności w Unii Europejskiej jesteśmy silniejsi.
Jesteśmy bogatsi, bronimy różnorodności. I dzisiaj chciałem wam to zadeklarować tutaj, bo przecież na Dolnym Śląsku, gdzie się nie obejrzymy, widzimy inwestycje z Unii Europejskiej. Że nie damy się wydrzeć wspólnocie, że będziemy częścią tej wspólnoty, twardym partnerem, ale partnerem, który nikogo nie obraża. Że będziemy państwem, które będzie walczyło o swoje interesy, ale również które będzie partnerem konstruktywnym, które będzie walczyć z ociepleniem klimatycznym, o czyste powietrze, które będzie walczyć o każde miejsce pracy, które będzie walczyć o to, żeby Polska była znowu respektowana, bo tylko państwo, które jest respektowane w Unii Europejskiej, z takim państwem się wszyscy liczą. I nie damy się zepchnąć na margines. To państwu obiecuję. Zwyciężymy razem! I jeszcze raz, drodzy Państwo, na koniec, bardzo proszę, zróbmy to razem. Pokażmy jeszcze więcej determinacji, pokażmy jeszcze więcej energii i wtedy zwyciężymy razem!
Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Ja myślę, że jako mieszkańcy regionu jeleniogórskiego, bo widzę, że nie tylko mieszkańcy Jeleniej Góry są tutaj na tym... Na, tak, tak, ja nie będę wymieniał, bo bym się pogubił, ale dziękujemy panu prezydentowi, że przyjechał do nas. Obiecujemy, że zrobimy wszystko, ale liczymy też na tego panu prezydentowi. I dziękujemy, że był z nami. Dziękujemy i do zobaczenia, jak zostanie prezydentem.
Szanowni Państwo, bardzo proszę wszystkich o dwa kroki do tyłu, żebyśmy mogli zrobić kilka zdjęć, ale musimy trochę przestrzeni, żeby, e, żeby mieć taką możliwość. I proszę również bardzo o zachowanie odstępów między sobą dwumetrowych i o nieprzepychanie się, bo to nam utrudnia pracę.
Robert.
Prosimy o zrobienie przejścia, prosimy o zrobienie przejścia.
Dużo takich regionów, gdzie tylko
Oczywiście.
Wyjazd!